wprowadzanych przez nich na rynek, w tym koszty związane z selektywną zbiórką, sortowaniem oraz przetwarzaniem odpadów, co przyczyni się do rozwoju nie tylko selektywnej zbiórki, ale i recyklingu odpadów oraz obniży koszty związane z systemem gospodarki odpadami komunalnymi ponoszonymi bezpośrednio przez mieszkańców. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy Baboszewo do przekazania niniejszego stanowiska Prezesowi Rady Ministrów, Marszałkowi Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, Marszałkowi Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, posłom i senatorom z województwa mazowieckiego, wojewodzie mazowieckiemu, Marszałkowi województwa mazowieckiego, Ministrowi Środowiska, Urzędowi Ochrony Konkurencji i Konsumentów, samorządom z terenu województwa mazowieckiego. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania, Szanowni Państwo, do projektu uchwały? Nie ma? To przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Również podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Również podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Szanowni Państwo, głosowało 15 radnych, za 15. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Nie wiem, czy to coś pomoże, ale jeżeli samorządy, większość samorządów by coś takiego zrobiła, myślę, że naszych rządzących trochę by tak zmobilizowało do zajęcia się tym problemem, bo problem, myślę, że jest bardzo poważny i te opłaty wzrastają drastycznie, także nie wiem, co będzie za rok, za dwa, za trzy. Dziękuję. Punkt 20. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia stanowiska dotyczącego trudnej sytuacji w oświacie w gminie Baboszewa oraz potrzeby zmian ustawowych dotyczących oświaty. Projekt ten był również omawiany w dniu dzisiejszym na komisjach stałych. W komisjach stałych Rady Gminy. Zapoznam Państwa z treścią uchwały w sprawie przyjęcia stanowiska.
dotyczącego trudnej sytuacji w oświacie w gminie Baboszewo oraz potrzeby zmian ustawowych dotyczących oświaty. Rada Gminy Baboszewo postanawia, co następuje. Paragraf pierwszy. Ustęp pierwszy. Rada Gminy z niepokojem stwierdza systematyczne pogarszanie się sytuacji finansowej samorządu gminnego w związku ze zmniejszaniem przez państwo realnych środków przeznaczonych na oświatę. Od wielu lat następuje systematyczny wzrost finansowania zadań edukacyjnych kosztem niezadowalającego zaspokajania potrzeb mieszkańców w innych dziedzinach życia społecznego. Gmina Baboszewo wysiłkiem organizacyjnym i finansowym przyjęła na swoje barki i poniosła skutki wdrażania kolejnych reform, deklarując dalsze finansowanie w rozwój oświaty, zwłaszcza inwestując w infrastrukturę oraz poprawę warunków uczenia i nauczania. Apeluję o zaprzestanie przenoszenia na samorząd odpowiedzialności za skutki finansowe podwyżek wynagrodzeń nauczycieli w latach 2018-2020. Rada Gminy nie podważa celowości wprowadzania podwyżek płac nauczycielskich, a wręcz postuluje o ich zwiększenie. Nie może to jednak odbywać się kosztem samorządu. Dla rozwiązania tej trudnej sytuacji postuluję istotne zwiększenie w budżecie państwa części oświatowej subwencji ogólnej. Na bazie własnych doświadczeń w zakresie realizacji inwestycji oświatowych oczekuję, że państwo zgodnie z artykułem 167 ust. 1 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i artykułem 9 ust. 8 Europejskiej Karty Samorządu Terytorialnego zapewni dostęp do funduszy na zadania inwestycyjne związane z oświatą oraz sportem dzieci i młodzieży. Ustęp trzeci. W związku z wieloletnim sprowadzaniem uczestnictwa samorządu terytorialnego w sprawowaniu władzy publicznej do roli źródła finansowania, Rada Gminy w pełni popiera stanowisko Związku Gmin Wiejskich Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie finansowania zadań oświatowych przez samorządy z dnia 7 lutego 2019 roku. Apeluję zatem, aby wynagrodzenia nauczycielskie wraz z pochodnymi wypłacane były bezpośrednio z budżetu państwa w formie dotacji celowej. Spełnienie powyższych postulatów przyczyni się do pełnego wykonania obowiązków państwa wobec samorządów lokalnych i ich mieszkańców. Natomiast wprowadzenie prawidłowej polityki finansowania edukacji wpłynie na poprawę jej kondycji, a co za tym idzie, przyczyni się do rozwoju społeczności lokalnych oraz naszego kraju. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy Baboszewo do przesłania niniejszego apelu Prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej, Marszałkom Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, Prezesowi Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej, Ministrowi Edukacji Narodowej, Ministrowi Sportu i Turystyki oraz Ministrowi Finansów, Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego, Wojewodzie Mazowieckiemu, Mazowieckiemu Kuratorium Oświaty. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są Pytania do projektu tej uchwały? Nie ma. W związku z powyższym przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie przyjęcia stanowiska dotyczącego trudnej sytuacji w oświacie w gminie Baboszewo oraz potrzeby zmian ustawowych dotyczących oświaty? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, również podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał, również podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Głosowało 15 radnych, za 15. Szanowni Państwo, jak wiecie, na razie gmina Baboszewo finansowo jest wydolna, że tak powiem, w utrzymaniu naszych obiektów szkolnych, czterech szkół i przedszkola, ale z tego, co jeżeli Państwo śledzicie doniesienia medialne, niektóre gminy miały problem, żeby wypłacić nauczycielom wynagrodzenia. Pewnie było to też to z tym, że nauczyciele dostali podwyżki, bardzo dobrze, że dostali, niech dostają, czemu ma to spływać wszystko na samorządy. Mam nadzieję, że my tu nie doczekamy takiej sytuacji, że będziemy musieli zamykać szkoły na terenie gminy Baboszewo, chociaż docierają do mnie takie informacje, że ja zamykam szkoły. Wójt otwiera, ja zamykam. Pewnie rano jeździ wójt otwiera, a ja później po południu jeżdżę i zamykam dwie szkoły, czyli w Sarbiewie i w Mstowie. Nie wiem, czy tam nie ma woźnych, czy obsługi, żeby to robili, no ale trudno. Takie informacje do mnie docierają, nie wiem, skąd one się wzięły, że ja mam zamknąć te dwie szkoły. Przede wszystkim ja nie jestem władny, to jest, jeżeli by już naprawdę do tego doszło, to jest bardzo trudna i długa droga, żeby zamknąć szkołę. Także spokojnie, te szkoły będą funkcjonowały, nikt ich nie zamyka. I w tej kadencji bynajmniej. A jaka będzie dalsza przyszłość, to nie wiemy, bo jest epidemiczny, który dotyka naszej gminy. W szkołach jest coraz mniej dzieci, także apel do naszych mieszkańców. Apel do mieszkańców, żeby tych szkół nie zamykać.
Tak, a oprócz subwencji, Szanowni Państwo, nasza gmina, gmina Baboszewo, około 5 milionów z budżetu naszego budżetu gminnego dofinansowuje szkołę. Także jest to dosyć spora kwota, 5 milionów. Można było przeznaczyć na co innego, no ale myślę, że inwestycja w dzieci, w naukę jest dobrą inwestycją. Także dobrze, dziękuję. Tyle na tego wywodu mojego. Także spokojnie, śpijcie, te szkoły nie będą zamknięte. Przechodzimy do punktu 21. To jest podjęcie uchwały w sprawie utworzenia ośrodka wsparcia w gminie Baboszewo, Ośrodek Wsparcia Klub Senior Plus, włączenia go do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baboszewie oraz ustalenia odpłatności za uczestnictwo w zajęciach prowadzonych przez Ośrodek Wsparcia Klub Senior Plus. Projekt tejże uchwały był omawiany dziś na posiedzeniu Komisji Stałych Rady Gminy. Zapoznam Państwa z projektem uchwały. Rada Gminy Baboszewo postanawia, co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się, co następuje. Paragraf pierwszy. W celu wykonywania zadań własnych gminy Baboszewo w zakresie zapewnienia wsparcia seniorom poprzez umożliwienie korzystania z oferty opiekuńczej, aktywizującej, edukacyjnej, kulturalnej, rekreacyjnej oraz prozdrowotnej z dniem 1 stycznia 2019 roku tworzy się ośrodek wsparcia pod nazwą Klub Plus z siedzibą w Baboszewie. Paragraf drugi, ustęp pierwszy. Klub Senior Plus, wskazany w paragrafie pierwszym, działa w ramach struktury organizacyjnej Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baboszewie. Ustęp drugi. Uczestnictwo w zajęciach Ośrodka Wsparcia Klubu Senior Plus jest nieodpłatne. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf czwarty, ustęp pierwszy. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Ustęp drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2020 roku.
Uzasadnienie: w celu wykonywania zadań własnych gminy Baboszewo w zakresie zapewnienia wsparcia seniorom poprzez umożliwienie korzystania z oferty opiekuńczej, aktywizującej, edukacyjnej, kulturalnej, rekreacyjnej oraz prozdrowotnej. Z dniem 1 stycznia 2019 roku tworzy się ośrodek wsparcia pod nazwą Klub Senior Plus z siedzibą w Baboszewie. Celem niniejszej uchwały jest w szczególności zapewnienie wsparcia seniorom, osobom nieaktywnym zawodowo w wieku 60+, będących mieszkańcami gminy Baboszewo poprzez umożliwienie korzystania z oferty na rzecz społecznej aktywizacji, w tym oferty prozdrowotnej, obejmującej także usługi w zakresie aktywności ruchowej, edukacyjnej, kulturalnej, rekreacyjnej i opiekuńczej, w zależności od potrzeb stwierdzonych w środowisku lokalnym. Utworzenie klubu Senior Plus jest jak najbardziej uzasadnione względami społecznymi. Klub Senior Plus jako ośrodek wsparcia będzie działał w strukturach Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baboszewie. Dodatkowe zadania dla pani dyrektor. Czy jakieś pytania? Jeżeli nie ma, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny, również podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Jeszcze się nic nie pojawiło. Głosowało 15 radnych, za 15. Uchwała została podjęta jednogłośnie. U mnie idzie z opóźnieniem. Punkt 22. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w statucie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baboszewie. Projekt uchwały był omawiany w dniu dzisiejszym. Zapoznam Państwa z projektem tejże uchwały. W sprawie zmian w statucie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baboszewie Rada Gminy Baboszewo uchwala statut. Paragraf pierwszy. W załączniku nr 1 do uchwały nr 25/210.2014 Rady Gminy Baboszewie z dnia 21 lutego 2014 roku w sprawie uchwalenia statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baboszewie, Dziennik Urzędowy Województwa Mazowieckiego 2014 rok, pozycja 2913, zmienionego uchwałą Rady Gminy Baboszewo uchwałą nr 16 na 108 na 2016 roku z dnia 29 kwietnia 2016 roku w sprawie zmiany w statucie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baboszewie, Dziennik Urzędowy Województwa Mazowieckiego z 2016 roku, pozycja 5075. Po paragrafie 19 dodaje się paragraf 19a w brzmieniu. Paragraf 19a. Ustęp pierwszy. W strukturze Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baboszewie działa Ośrodek Wsparcia Dziennego Klub Senior Plus. Ustęp drugi. Ośrodek Wsparcia Dziennego Klub Senior Plus odpowiedzialny jest za realizację zadań wynikających z programu wieloletniego Senior Plus na lata 2015-2020. Jakiś tu jest błąd. 1, 2 i tu nie jest 1, 2, 3, 4. O?
Ponieważ statut rządowy obejmuje lata 2015.
Nie, ale mi chodzi o numerację. 1, 2, później jest 1, 2, 3, 4. Co to zrobię?
To rzeczywiście.
Nie wiem, czy to będzie kolejne, czy to jest ustęp, później punkt.
Zamiast kolejnej jedynki będzie trójka.
1, trójka, czwórka, piątka i 6.
Tak, to jest wszystko w ramach jednego paragrafu.
Jasne. Czyli ustęp trzeci. Na czele Ośrodka Wsparcia Dziennego Klub Senior Plus stoi kierownik, który kieruje jednoosobowo i ponosi odpowiedzialność za całokształt jego pracy. Ustęp czwarty. Uprawnienia zwierzchnika służbowego w stosunku do kierownika wykonuje kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baboszewie. Punkt piąty. Kierownik wykonuje czynności pracodawcy w stosunku do pracowników Ośrodka Wsparcia Dziennego Klub Senior Plus. Ustęp szósty. Strukturę organizacyjną i szczegółowe zasady działania Ośrodka Wsparcia Dziennego Klub Senior Plus określa regulamin organizacyjny opracowany przez kierownika tej jednostki. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Baboszewo. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Czy są pytania? Jeżeli nie ma, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Również podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał słucha. Głosowało 15 radnych, za 15. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt 22, przepraszam, 23.
Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości zabudowanej. Projekt uchwały był omawiany na posiedzeniu Komisji Stałych Rady Gminy Baboszewo 20 grudnia. Zapoznam Państwa z projektem tej uchwały. Rada Gminy Baboszewo uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Nabyć od małżeństwa. Czy ja mogę czytać imiona i nazwiska? Lepiej nie, od małżeństwa. Zabudowaną nieruchomość położoną w Baboszewie, stanowiącą działkę o numerze ewidencyjnym 328 o powierzchni 0,1800 hektara, dla której założona jest w Sądzie Rejonowym w Płońsku księga wieczysta PL 1L łamane na 000 30 432 łamane na 7. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Baboszewo, który złoży sprawozdanie z jej wykonania na najbliższej sesji po zawarciu aktu notarialnego. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie dniem podjęcia. Szanowni Państwo, czy są pytania? Jeżeli nie ma, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny, również podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Również podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Głosowało 15 radnych, za 15, uchwała została podjęta jednogłośnie. Może odniosę się do tej uchwały. Szanowni Państwo, do mnie i do Pana Wójta zwrócili się mieszkańcy naszej gminy. Czy byśmy nie byli zainteresowani zakupem tej działki, a jest to działka 18. Jest to tak zwany Stary Młyn. I to nie byli ci Państwo małżonkowie, od których no teraz jest uchwała i Pan Wójt może podjąć kroki zakupu tej działki. Nie byli to ci Państwo, po prostu mieszkańcy. Bo no, szkoda by było takiego budynku, takiej nieruchomości aż nie zakupić. Kwota, znaczy Pan Wójt, poprosiłem wtedy Pana Wójta, żeby podjął rozmowy z właścicielami tej nieruchomości, co Pan Wójt uczynił.
Kwota, jaką pan wójt wynegocjował wstępnie, to jest 205 tysięcy, tak? 205 tysięcy. I za taką kwotę najprawdopodobniej zostanie nabyta ta nieruchomość. Myślę, że no już mamy takie wstępne plany, co będzie, ale może nie będę ich na razie zdradzał. Niech ewentualnie będą, może jak będą dochodzić do skutku, wtedy będziemy informować. Ale są plany. Jest to w centrum praktycznie miejscowości Baboszewo. Działka duża, ładna, budynek stuletni. W przyszłym roku będzie miał, w 2020 roku będzie obchodził ten budynek stulecie. Jest on poddany, tak? Nadzorowi, nie jest to zabytek, ale nadzór konserwatora zabytków. Także, panie wójcie, jest wola, żeby to zakupić. Dziękuję. Przechodzimy do punktu 24. Podjęcie uchwały w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Projekt był omawiany na posiedzeniu Komisji Stałej Rady Gminy Baboszewo. Szanowni Państwo, to nie jest... Szanowni Państwo, dostaliśmy takie pismo z Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie, że uchylają nam Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Orzeka o nieważności części uchwały numer 14/90.91.2000 Rady Gminy Baboszewo z dnia 28 listopada 2019 roku w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, to jest w zakresie załącznika numer 1, części H w zakresie zadań. Wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi stanowi roczny ryczałt od domku letniskowego lub innych nieruchomości wykorzystywanych na cele rekreacyjno-wypoczynkowe oraz oświadczam, że znane mi są przepisy Kodeksu Karnego Skarbowego o działalności za podanie danych niezgodnych z rzeczywistością. I w tych dwóch punktach Regionalna Izba Obrachunkowa uchyliła nam tą nie całą, ale część uchwały. W związku z powyższym niezbędne jest Jej procedowanie ponownie. Odczytam Państwu projekt uchwały. Rada Gminy Baboszewo uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Określa się wzór deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości położonych na obszarze gminy Baboszewo, stanowiących załącznik nr 1 do uchwały. Paragraf drugi. Deklarację, o której mowa w paragrafie pierwszym uchwały, składa się. Punkt pierwszy. W terminie 14 dni od dnia zamieszkania na danej nieruchomości pierwszego mieszkańca lub powstania na danej nieruchomości odpadów komunalnych. Punkt drugi. W przypadku zmiany danych będących podstawą ustalenia wysokości należnej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi lub określonej w deklaracji ilości odpadów komunalnych powstających na danej nieruchomości, właściciel nieruchomości jest obowiązany złożyć nową deklarację w terminie do 10 dni miesiąca następującego po miesiącu, po którym nastąpiła zmiana. Opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi zmienionej wysokości uiszcza się za miesiąc, w którym nastąpiła zmiana. Paragraf trzeci. Deklarację, o której mowa w paragrafie pierwszym, można składać. Ustęp pierwszy. Deklarację, o której mowa w paragrafie pierwszym, można składać. Punkt pierwszy. W formie papierowej w Kancelarii Ogólnej Urzędu Gminy Baboszewo lub za pośrednictwem operatora pocztowego na adres Urząd Gminy Baboszewo, ulica Warszawska 9A 0930 Baboszewo. Punkt drugi. Za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Ustęp drugi. Złożenie deklaracji w sposób określony w ustępie pierwszym punkt 2 następuje poprzez elektroniczne wypełnienie formularza w formacie XML stanowiącego załącznik nr 2 do uchwały, opatrzenie elektronicznym podpisem kwalifikowanym lub profilem zaufanym i przesłanie go na elektroniczną skrzynkę podawczą Urzędu Gminy Baboszewo na platformie usług administracji publicznej www.epuap.gov.pl. Ustęp trzeci. Określa się format oraz układ informacji i powiązań między nimi w deklaracji elektronicznej zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Paragraf czwarty. Z chwilą wejścia w życie niniejszej uchwały traci moc uchwała nr 14.91/2019 Rady Gminy Baboszewo z dnia 28 listopada 2019 roku w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Baboszewo. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie po 14 dniach od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Czy są pytania do projektu tej uchwały? Jeżeli nie ma, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Również podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku.
Głosowało 15 radnych, za 15, uchwała została podjęta jednogłośnie. Komunikaty ja nie mam. To sprawy różne. Bardzo proszę.
Ja mam taką do pana wójta sprawę, taką nie taka duża, ale chodzi o oznakowanie Sokolnik Nowych. Bo znak Sokolniki Nowe postawiony jest tak naprawdę w środku wsi. I czy to dałoby radę po prostu przestawić go w takim miejscu, w którym się zaczynała ta miejscowość, nie tak? Bo to trochę jest dziwne <laughs> tak naprawdę, że jest postawiony na środku wsi, w środku wsi, gdzie no tak naprawdę, no nie wiem co, ta druga połowa wsi no też należy do tej samej miejscowości, nie tak? Także no to takie.
Mam pozwolenie od pana przewodniczącego udzielenia od razu odpowiedzi. Tu rozmawialiśmy już z panem kierownikiem referatu Krajowej. Będzie ten znak przeniesiony, to chodzi tutaj, jak się skręca w prawo, będzie przeniesiony na drogę między Sokolnikami Nowymi a Starymi. Ponadto ten znak stwarza strasznie niebezpieczeństwo. Znowu został zgięty. Ktoś już w niego znowu uderzył.
No tak, tak.
Także takie są dwa znaki, które tak naprawdę stoją w pasie drogowym, no i są źle ulokowane. Na pewno, panie sołtysie, zostaną przeniesione. Do kiedy? No pan Radek przyzna jutro. Dobrze. I będzie to załatwione ode mnie. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa?